Ciepło. Taki upał, jeszcze trzeba na słoneczku postać. Super. Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, ciepło. No i zawsze jest czas na rower. Znowu próbuję jechać ścieżką rowerową z Zagnańska do Kielc. Wiem, że nie jest do końca przygotowana. A i nawet do początku nie bardzo. No to troszkę przejadę offroadem. Au! Taki kamień na 28 mm. A tu mi jeszcze zrobili przeszkodę. A może dlatego, żeby tu nie skakać. W sumie cenna sugestia. Tylko jak ja tu teraz zejdę? No nie, ale że w takich bucikach eleganckich, szosowych będę musiał chodzić po takich brudnych rzeczach. Jezus, jak mnie to boli. No, muszę teraz wypukać. Nie wypłukać, tylko wypukać troszkę brudu, gliny i spróbuję pojechać. A jechałem tędy kilka dni temu i było przejezdne. O matko jedyna. No ale trzeba przyznać, znak był. Zakaz ruchu. A co, ja nie pojadę? No to mam. O, tutaj ona się lepiej czuje. Tutaj znacznie lepiej. Matko jedyna. Takie piękne buciki. Takie piękne były. Matko kochana. Wstyd teraz na szosę wsiadać. Miałem mówić o słabym pomyśle, żeby trenować w taki upał. Bo widziałem dzisiaj na Instagramie, jakaś dziewczyna wrzuciła zdjęcie z opisem, że podczas takiej pogody trening liczy się podwójnie. No zgadzam się po części, bo podwójnie liczy się konieczność regeneracji. Organizm dostaje tak w tyłek, jakby przebiegł maraton przy najkrótszej przejażdżce.
Sam kiedyś też to przetrenowałem. Swego czasu będąc na wakacjach, kiedy była taka ogromna spiekota, postanowiłem się przebiec i zobaczyć, jak mój organizm będzie reagował. Zrobiłem to świadomie, ale nie najmądrzej. Zatem postanowiłem sobie pobiegać w temperaturze około 30-30 paru stopni, no i zobaczyć, jak organizm się zachowa. Wziąłem ze sobą oczywiście dużą butelkę picia, żeby się nic nie wydarzyło złego. No i pobiegłem. Wydawało mi się, że wszystko jest ok. No było ciepło. Przez 5 kilometrów wydoiłem 1,5 litra wody. Ale kiedy wróciłem na plażę, siadłem w cieniu, mój puls nie mógł się uspokoić przez kolejne 10-15 minut. Cały czas tętno 150, 160, tak jakbym ciągle biegł. Właśnie nie próbowałem nawet wstawać gwałtownie, czekałem, aż to serce się uspokoi, bo aż czułem takie pulsowanie w skroniach, w uszach. I stąd wnoszę, że nie ma co kozaczyć, bo można sobie krzywdę zrobić. To jakiś udar czy wylew mógłby się przydarzyć. Kiedy, jak nie w taką pogodę właśnie. Więc jeżeli jest taka pogoda, raczej jeździcie rano albo wieczorem, jak już słoneczko troszkę odpuści. No tak, ale sam mówię, żeby nie jechać, a jadę. No to żeby się usprawiedliwić, natychmiast wyjaśniam. Jadę sobie tempem turystycznym, ubrany w obcisłe, żeby wrażenie robić. Natomiast tempem turystycznym, spokojniutko, na herbatkę w odwiedziny. Jakieś 15 kilometrów w jedną stronę. Posiedzieć chwilkę, odpocząć i wrócić równie narowistym tempem do domu, jak już będzie mocno po 19. No i tak się kończy ścieżka rowerowa. I tutaj się muszę przeprosić ze starą drogą. A tu wąsko i dziurawo. Po prawej stronie widać, jak przygotowuje się druga ścieżka rowerowa, druga nitka z tego miejsca do Kielc. No jeszcze długa droga przed nami.
Ciekawe, czy mam tam gdzie przejechać. O, tutaj jest jakoś tak dziwnie nieswojo w Kielcach. Cmentarz na Piaskach. Tutaj był taki wysoki żywopłot gęsty, ale zaczęto budować ścieżkę rowerową i go wycięto. I nagle zrobiło się tak jakoś dziwnie. Śmigamy na rowerach przy nieboszczykach. Nie wiem, czy ja tu przejadę na szosówce, ale kto, jeśli nie ja? Takie Strade Bianche sobie zrobię. O, ile tu się razy chodziło na zalew pokąpać. Albo później, jak już trzeba było troszkę chodzić na łowy, że się tak wyrażę, nastolatkiem będąc, prężyć klatę na basenie, to tu się chodziło na basen Tęcza. Tutaj za moich czasów to była zwykła ścieżka między drzewami. O, zrobiłem kółeczko. Proszę. Młody na rowerze i to na kanionie. Brawo!
Chmura nie zachęca. Wygląda na to, że będę miał czasówkę jak dzisiaj na Tour de France. O, już tam chmurki mruczą. Ciekawe. Dotrę suchy czy nie? I już mnie moczy. No, to dotarłem do domu. Wyszły mi interwały. Jakieś 20-25 km spacerkiem i 15 w sprincie. Chyba nie to zakłada metodologia treningu. Ale dojechałem lekko zmoczony, zmachany. Tętno 187 w pewnym momencie mi skoczyło. Ale żyję. No i odpoczywam, regeneruję się do kolejnych wyjazdów. Trzymajcie się, jeździcie na rowerach. Cześć.